Powiat Policki przystąpił do realizacji programu Pomoc osobom niepełnosprawnym poszkodowanym w wyniku żywiołu lub sytuacji kryzysowych wywołanych chorobami zakaźnymi, finansowanego ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Zasadnicze zadania dotyczące wsparcia osób niepełnosprawnych realizuje oczywiście Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Ono jest tym wysłannikiem powiatu polickiego, który realizuje wszystkie zadania. Nowością w tym roku z powodu epidemii jest podpisana przez powiat policki nowa umowa z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w tak zwanym module trzecim i ta umowa pozwala na przekazanie osobom niepełnosprawnym wsparcia.
Wysokość pomocy wynosi pięćset złotych przez maksymalnie trzy miesiące na jedną osobę niepełnosprawną i jest przyznawana przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach.
W ramach modułu trzeciego możliwe jest uzyskanie pomocy finansowej przez osoby niepełnosprawne, które uczęszczały do placówek rehabilitacyjnych, które zapewniały im codzienne wsparcie i opiekę, a które zawiesiły czasowo swoją działalność ze względu na stan epidemii.
Warunkiem otrzymania dofinansowania jest posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności oraz zamknięcie placówki rehabilitacyjnej przez przynajmniej pięć kolejnych dni roboczych w każdym z tych miesięcy. Program określa grupę adresatów, którzy mogą ubiegać się o wsparcie.
Mogą nimi być uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej i środowiskowych domów samopomocy, podopieczni dziennych domów pomocy społecznej, uczestnicy placówek rehabilitacyjnych, które prowadzone są przez organizacje pozarządowe, które jakby realizują zadania zlecane ze środków P F R O N. Skierowany jest także do osób pełnoletnich od osiemnastego do dwudziestego czwartego roku życia, które uczestniczą w zajęciach rewalidacyjno-wychowawczych organizowanych dla dzieci i młodzieży z upośledzeniem umysłowym w stopniu głębokim oraz dla wychowanków specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych pełnoletnich od osiemnastego do dwudziestego piątego roku życia.
Wnioski o przyznanie świadczenia muszą być złożone do czwartego września w wersji elektronicznej poprzez platformę S O F lub w wersji papierowej w siedzibie P C P R przy ulicy Szkolnej dwa.